Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio omówiliśmy sobie pierwszy etap układania kostki Rubika, pierwszą warstwę, a dzisiaj zajmiemy się już drugą. A więc po tym filmiku powinniście już ułożyć dwie trzecie kostki. A więc ułożmy pierwszą warstwę i możemy układać drugą. Druga warstwa składa się z czterech krawędzi, elementów dwukolorowych, czyli z takich samych, które były w krosie w pierwszym etapie warstwy pierwszej. Mm, więc zerkamy na dolną warstwę i szukamy takich elementów dwukolorowych, które nie będą posiadały żółtego koloru. A to dlatego, że elementy z żółtymi kolorami będą znajdowały się już w trzeciej warstwie. Ok, wybieramy sobie przykładowo pierwszy, który widzimy na dolnej warstwie. Jest to niebiesko-pomarańczowy i chcemy go włożyć do drugiej warstwy. Jak to zrobić? A mianowicie e, patrzymy, czy krawędź niebiesko-pomarańczowa pasuje do jakiegoś centra. W przypadku e, krawędź z pomarańczowym kolorem spotyka się z pomarańczowym centrem. E, a jest to krawędź niebiesko-pomarańczowa, dlatego musimy znaleźć niebieski center. Jak widzimy, jest on po lewej stronie i tam powinien się ta krawędź znaleźć. Dlatego zasada jest mianowicie taka, że element dajemy naprzeciwko, a więc na prawo. I wykonujemy taką sekwencję ruchów. Zrzucamy pasek trzech białych naklejek ruchem L. Następnie jeden biała naklejka ucieka ruchem D prime.
Pozostaje pasek z dwoma białymi naklejkami. Ruch L powoduje, że mamy prawie całą pierwszą ściankę ułożoną bez jednego elementu, a element, który powinien być na górze, jest na lewej warstwie z przodu na dole. Wykonujemy ruch R i jeden pasek, tym razem prawy, znajduje się z tyłu, również z trzema naklejkami białymi. Ruch F powoduje połączenie ponowne trzech elementów z białymi naklejkami. Następnie L prime. Z tyłu znajdują się już dwa paski. Trzy razy mamy białą naklejkę. Ruch F prime powoduje połączenie środkowego paska i ruch L oraz R prime powraca nam do sytuacji początkowej, a więc mamy ułożoną całą pierwszą warstwę, ale oprócz tego w warstwie drugiej um, włożył się nam jeden element, jedna krawędź. Jak widać, pasuje do centrów obok niej. Szukamy następnej krawędzi na warstwie dolnej. Widzimy e, krawędź zielono-pomarańczową. Co robimy? Szukamy centra, z którym się by połączyła, a więc mamy zielono-pomarańczową krawędź pod centrem zielonym. Krawędź się połączyła z centrem, a, a center pomarańczowy znajduje się na lewej stronie, a więc krawędź dajemy naprzeciwko ruchem D. Teraz ponownie zrzucamy pasek białych naklejek ruchem L, D prime, jeden element nam ucieka. Ruch L prime powoduje stworzenie pierwszej ścianki bez jednego elementu. Ruchem R zrzucamy do tyłu prawy pasek. F. Na pasek lewy nam się ponownie stworzył.
L', dwa paski znajdują się na tylnej warstwie, F' połączyła się nam środkowy pasek i ruchem L oraz R' mamy ponownie pierwszą warstwę. Co się wydarzyło? Jak widać, mamy już dwie krawędzie obok pomarańczowego centra na właściwych miejscach, a więc połowa drugiej warstwy zrobiona. Co teraz? Szukamy ostatnich dwóch krawędzi. Problem jest taki, że wszystkie krawędzie na dolnej warstwie mają kolor żółty, a to nie jest niestety dobra sytuacja dla nas. Co teraz w takiej sytuacji zrobić? Musimy krawędź znaleźć taką krawędź, która będzie nieprawidłowo włożona. Przykładowo widzimy krawędź niebiesko-czerwoną. Musimy ją wyłożyć. Jak to zrobić? Takim samym algorytmem jak wcześniej. A więc L, D, L', R, F, L', F', L i R'. Zobaczmy, czy coś się wydarzyło? <laughs> Tak, jedna krawędź, tą, którą chcieliśmy wyjąć, spadła nam na dolną warstwę. Jest to krawędź czerwono-niebieska. No a teraz trzeba ją z powrotem włożyć na właściwe miejsce. I myślę, że już wiecie, co zrobić. Tak samo jak przed chwilą, tylko już na właściwe miejsce. L, D, L', R, F, L', F', L i R'. Zobaczmy, krawędź czerwono-niebieska jest na swoim miejscu. Co nam zostało do zrobienia? Została ostatnia krawędź, krawędź czerwono-zielona, która musi wejść na swoje miejsce. Co robimy? Jeśli krawędź ta połączy się z czerwonym centrem, w tym momencie ma iść na lewo, ponieważ jest tam zielony kolor. Wykonujemy ruch D, aby dać naprzeciwko, w tym wypadku pod kolor niebieski, i wykonujemy ten sam algorytm L, D, L', R, F, L prime, F prime, L i R prime. Jak widać, cała druga warstwa jest ułożona. Na kostce może pojawić się też taka sytuacja, że krawędź na dolnej warstwie bez żółtego koloru może pasować do miejsca po prawej stronie. Wcześniej dawaliśmy na prawą stronę, ponieważ chcieliśmy włożyć element na lewo, a w tym wypadku będziemy mieć odbicie lustrzane. Taki sam algorytm, tylko że na prawą rękę. A zatem co robimy? Krawędź robimy ruchem D prime, aby dać pod kolor niebieski. Krawędź zielono-pomarańczową i wykonujemy algorytm R prime. Zrzucamy biały pasek, D, zostają tylko mm, dwie naklejki z białym kolorem. Ruchem R powodujemy, że biała ścianka jest ułożona bez jednego elementu. Ruch L prime powoduje powstanie paska na tylnej warstwie. F prime połączenie prawego paska, który się wcześniej nam zepsuł. Ruch R przemieszcza pasek z trzema naklejkami o kolorze białym do tyłu. W tym momencie mamy na tylnej warstwie dwa białe paski. Ruch F powoduje połączenie środkowego paska i ruchy L oraz R prime wracają do powstania dwóch warstw. To są wszystkie wskazówki, które pomogą Wam ułożyć dwie pierwsze warstwy kostki trzy na trzy na trzy. Jeśli Wam się za pierwszym razem nie udało, to się nie martwcie. Wystarczy, że trochę poćwiczycie i posłuchajcie moich rad. A jeśli Wam się to uda, to zapraszam Was do ostatniej, trzeciej części już niedługo. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce.